Papryka jest byliną, ale w Polsce uprawiana jest jako roślina jednoroczna. Należy do rodziny psiankowatych, tak jak pomidor, ziemniak i pochodzi z Ameryki Południowej. Papryka znana była już w starożytności. Obecnie uprawia się ją na całym świecie. Zwyczajowo bywa również nazywana papryką owocową, pieprzem hiszpańskim lub tureckim. Roślina ma pokrój krzaczasty, liście są ostro zakończone, lancetowate. Kwiaty mają barwę białą, żółtawą lub delikatnie fioletową. Różnej wielkości owoce występują w zróżnicowanych kształtach. Walcowate, stożkowe, kuliste, wąskie i długie lub małe i nieregularne oraz kolorach, od białego po czarny. Paprykę można uprawiać z zakupionych sadzonek, jednak polecam przygotowanie własnej rozsady. Pozwoli to na większą różnorodność odmian. Paprykę wysiewamy pod koniec lutego lub w pierwszej połowie marca, uważając, by nie zwlekać z siewem, ponieważ papryka posadzona zbyt późno, mimo że będzie pięknie rosła, może nie wydać owoców. Ostrą paprykę można wysiać już pod koniec stycznia. W wielodoniczkach wypełnionych ziemią przeznaczoną do rozsad sadzimy po kilka sztuk nasion na głębokość około 1 cm. Nasiona można wysiać również rzutowo w kuwecie przeznaczonej do wysiewów lub wysadzić po jednym nasionku do jednego okienka multidoniczki. Ja lubię wysadzać nasiona podkiełkowane wcześniej na wilgotnym waciku. Jeśli podłoże będziemy regularnie zraszać, wschody pojawią się już po około 2 tygodniach, ale zależnie od odmian wschody mogą pojawić się nawet po 30 dniach. Gdy siewki mają po 2-4 liście właściwe, przesadzamy je pojedynczo do doniczek o średnicy około 10 cm wypełnionych podłożem uniwersalnym. Pojemniki ustawiamy wewnątrz domu na słonecznym parapecie lub doświetlamy je i regularnie podlewamy. Na docelowe miejsce w warzywniku lub do docelowych pojemników przesadzamy je po wcześniejszym kilkudniowym hartowaniu w drugiej połowie maja lub na początku czerwca, gdy minie ryzyko przymrozków. Stosujemy żyzne, przepuszczalne podłoże o pH 6 do 6,5, najlepiej z dodatkiem kompostu lub innego nawozu naturalnego.
Stanowisko dla papryk powinno być słoneczne, ciepłe, przewiewne i osłonięte od wiatru. Na 2-3 dni przed przesadzeniem ograniczamy podlewanie, tak aby gleba i korzenie były lekko przesuszone. Przyspieszy to ukorzenianie się roślin w nowym miejscu. Sadzonki papryki sadzimy na takiej samej wysokości, jak rosły wcześniej. Nie zagłębiamy ich, jak w przypadku pomidorów. Paprykę można uprawiać również w pojemnikach na balkonie czy tarasie. Papryki zarówno słodkie, jak i ostre, które zwykle osiągają do 70 cm wysokości. Optymalna głębokość i szerokość pojemnika dla odmian większych to 20-25 cm. Rośliny podlewamy regularnie, ale umiarkowanie, dbając, aby podłoże było lekko wilgotne, lecz niezbyt mokre. Unikamy również moczenia liści. Paprykę regularnie nawozimy, zaczynając około 2 tygodnie po posadzeniu. Stosujemy nawozy organiczne lub mineralne, przy czym uważamy, aby nie przenawozić roślin, szczególnie azotem, gdyż stymuluje to wzrost liści kosztem rozwoju kwiatów i zawiązywania owoców. Wspomagamy także zapylanie papryki, przenosząc pyłek pędzelkiem z kwiatka na kwiatek. W przypadku odmian późnych, gdy istnieje ryzyko, że owoce mogą nie dojrzeć, pod koniec sierpnia lub we wrześniu uszczykujemy końcówki pędów. Zabieg ten prowadzi do skumulowania sił rośliny na powiększaniu już zawiązanych owoców i na przyspieszeniu ich dojrzewania. Choroby i szkodniki. W uprawie papryki mogą wystąpić zarówno choroby, jak i szkodniki. Z chorób pojawiają się na przykład szara pleśń, różne zgnilizny, alternarioza, fytoftoroza. Z najczęstszych szkodników warto wspomnieć o mszycach, wciornastkach, przędziorkach czy miniarkach. Dobre sąsiedztwo dla papryki to kapusta, ogórek i pomidor.